Uff, no. To co? No, wakacje nareszcie. No. Jak się czujecie? Ale co? No co tam u was? Ale stało się coś? Nic się nie stało. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Wyszło jak wyszło. Lewy, a u ciebie? Wszystko ok?
Kann mir jemand helfen, meinen verdammten muskulösen Rücken mit dieser Quittenhirse Biocreme einzuschmieren?
A co się stało ze sztabem? Z bossem i Joe? To nic nie wiesz? Nie. Okay, guys. Me and my sztab to zajebisty wybór jako wasz new coach. Top club, top coach, wszystko top. Joe, show them nasz plan. Bas, plan jest prosty. Real nas zatrudnia, równa się Real numero uno w Espania i numero uno na świecie. Ja pierdolę! So easy! Bas, chyba ich kupiliśmy. Jak nie, to wracamy do Polandii. Bas, a my tam możemy jeszcze wrócić? Bonialdo obiecał. Wow, Bas, czy czujesz to co ja? Tak, Joe. It's naiwność.